Jednym z najczęściej pojawiających się pytań e, związanych z fiskalizacją jest pytanie, jak mamy sfiskalizować odkurzacz. E, jak to zrobić? Zaraz Wam o tym opowiem. W przypadku odkurzacza e, sytuacja była przez dosyć długi okres czasu niejasna, e, ponieważ e, odkurzacz nie przynosi takich przychodów jak myjnia, e, a koszty fiskalizacyjne i koszty przede wszystkim abonamentu były bardzo wysokie. E, okazało się jednak, że e, obecnie e, jedyny producent, który dostarcza kasy, które są rozsądne w użytku, czyli firma e, Novitus, wyszła nam naprzeciw i zaproponowała kasę w wersji Light ze zdecydowanie niższym abonamentem. Ta kasa ma abonament w wysokości dziesięć złotych. Kasa jest nieznacznie tańsza, kosztuje tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych. Co to powoduje? To powoduje, że na dzień dzisiejszy nie opłaca się kombinować z montażem jednej kasy na odkurzaczu i skomplikowanymi połączeniami. Warto zamontować dwie kasy, zamontować dwa wyświetlacze i tak i tak w takim przypadku abonament za dwie kasy w wersji Light będzie niższy niż jeden abonament w wersji Basic. Podkreślę, że te kasy są dedykowane tylko dla odkurzaczy i innych urządzeń peryferyjnych i tego rodzaju montaż jest montażem zalecanym przez nas na odkurzacze.